Zobaczcie, co ja mam. To jest złoto. To jest zamrożona siara. Dzisiaj w nocy wykociła nam się koza Mona, która wczoraj wieczorem postanowiła sobie nakarmić wszystkie inne dzieci, nie myśląc o tym, że zaraz urodzi swoje i nie będzie miała czym ich karmić. Ona jest taką matką Polką, która no, pozwala wszystkim się doić i prawdopodobnie <laughs> będę miała z nią problem. Będę musiała ją oddzielić od wszystkich, bo inne koźlęta ją wypiły, teraz jej się urodziły i nie mają siary. Ale wykociła się nasza Coli, która dała sześć i pół litra siary. To jest w ogóle rekord rekordów. I ja tą siarę zamroziłam w takich buteleczkach po trzysta mililitrów. Butelkę y, taką, jak się chce zamrozić, jak się napełni. Ja je napełniałam o tak gdzieś dotąd. I wtedy tą butelkę trzeba trochę ścisnąć, bo ona będzie pęczniała w czasie zamrażania, żeby nie pękła i nie narobiła problemów. Kiedy rozmrażamy, nie robimy tego w gorącej wodzie, tylko woda musi być letnia, jakieś trzydzieści pięć stopni. Odmrażamy taką siarę dla maluchów, które mają roztargnioną matkę. Lub mają matkę, która po prostu nie ma siary. Różnie to bywa, więc lepiej mieć taki zapas. Przecież tu nie może być spokoju. Tu nie może być spokoju, tu wiecznie coś. Jak ktoś nie wpadnie gdzieś, nie utknie, to przecież trzeba utknąć w wiadrze. Świrek, zostaw mnie. Przestańcie, odsuńcie się ode mnie, dajcie mi święty spokój. Ja mam mleko dla cielaczka. I ratuję kuskę biedną. Biedną kuskę ratuję. Ty głuptasie. Kozy mnie wykończą kiedyś. Nasza kreseczka rośnie. Jak na drożdżach. Przeszliśmy już na sztuczne mleko, bo no, krowie mleko potrzebne <laughs> było do robienia serów. I troszkę za dużo go szło, więc yy, sztuczne mleko jest bardziej ekonomiczne. Ale kreseczka rośnie pięknie. Pierwszy równiutko miesiąc piła mleko krowie, a dopiero po miesiącu zaczęli, zaczęłam dawać jej sztuczne.
To się odmraża bardzo wolno, ale nie można tego w gorącej wodzie odmrozić, no bo to straci swoje właściwości, jak będzie. Ale już jest okej. No to trochę dłużej potrwa niż w gorącej wodzie, wiadomo, ale no warto lepiej troszkę zaczekać. Niech na spokojnie się odmrozi. I w ogóle najlepiej jest, jak siara się odmraża w ten sposób, czyli po prostu na powietrzu w temperaturze pokojowej. Wtedy ją tylko leciuśko ogrzać przed użyciem. Ona sobie we własnym tempie powoli się rozmrozi akurat do obiadu. Ja tu oczywiście y, co chwilę odlewam i dolewam troszkę gorącej wody, ale odrobinkę, no nie, żeby to tak. Ja jeszcze tych maluchów, te maluchy tylko widziałam z daleka. Karol mi powiedział, że urodziła. Wczoraj wieczorem karmiliśmy i jeszcze akurat y, mówię do Karola, stoi tam ona i karmi dwa koźlęta. I liże je. I w ogóle zachowuje się, jakby były jej. Ja mówię, przecież ona nie rodziła. No on mówi, no chyba nie. No i mówię, ale ona coś jakby do rodzenia podobna. No a mówię, już jak jest wyssana, no to co już? Po ptokach. No i tak zostawiłam. No a dzisiaj rano się okazuje, że ona sobie w nocy urodziła, czyli dobrze rozpoznałam, że ona się powoli szykuje do kocenia. No i nie ma mleczka. Tym maluchom podam od razu selen z witaminą E w zastrzyku po jednym y, mililitrze, jednym centymetrze na sztukę, bo one jak się urodziły, nie wiem, może już wczoraj yy, w nocy. O, tu jest jeszcze lód. No to jeszcze troszkę odmrażania przed nami. No, jeszcze lód jest. E, jak się urodziły wczoraj, no to woda bardzo szybko stygnie, jak się obraca w butelku. Jak się maluchy urodziły wczoraj, się nie napiły siary, to one są słabiutkie na pewno. No jeszcze do nich nie zachodziłam, tylko widziałam z daleka. Hmm. No dobra. Niech się odmraża. Idę najpierw podać selen maluszkom i zobaczyć, co to takiego, bo tu mleko się grzeje i grzeje i nagrzać się nie może. O nie, tylko moja prześladowca. Moja prześladowca tu przyszła, ja ją muszę out. Aha, i moja druga prześladowca. No moje, moje butelkowe kozy, które po prostu nie dają mi nic zrobić. Idź sobie, idźcie sobie, precz. Precz ode mnie.
Aha, a Mona już stąd zwiała. Aha, cudownie. Gdzie jest Mona? Tu jest Mona. O, ta co stoi i się rozgląda. Co ona tu narodziła? O nie, jak ty tu wy... O Boże. Prześladowco, ja nie mam mleka ze sobą. Idź mi stąd. Coś ty tu się urodziło, pokaż. Dziewczynka. Łaciata ciapata, pokaż się, kochanie. No, wstać nie dasz rady. A tu co się urodziło? Czekaj, Malina. Daj mi tu zobaczyć. Kurczę, idź mi stąd. Idź mi. Wstać nie da rady.
Który?
Tamten. A ty co jesteś?
No chodzi. Słabo, ale chodzi.
Chłopak. Jaki piękny chłopak.
Ale jak oni nie piją, to nie dadzą rady przecież. Nie dadzą rady chodzić.
No, słabiuszki. Nie, jeszcze one ten. Jeszcze są wilgotne to.
No mokre były, jak ja wszedłem o piątej, to wilgotne były.
A to to dopiero się urodziły. Aha, o piątej jak przyszedłeś, to były mokre. No to gdzieś tam pewnie czwarta się urodziły. No to jeszcze
Jeszcze drugiego prawie wyciągnąłem.
ciągnąłeś drugiego, super.
Tak.
<laughs> To jeszcze nie jest za późno na siarę. O, ta dziewczyna szuka.
O, jest.
<laughs>
Widzisz?
To jest nasza drabina rozkoszy.
Są boksy.
<laughs> Tak trzymamy koźlęta w takich pudełeczkach małych. Najlepiej się tak hodują. Wychodzą prostokątne wtedy. Selen dostaniecie. To jest ty mi tu. Nie, no nie szarpaj się. Chodź tu. Ty taka słaba dziewczyna jesteś. Nie kłam, to nie boli. Nie kłam, to nie boli. No czekaj. Dobra. Siara już się grzeje, ale duże, ładne takie koźlęta, długie. Ale ten, odruch ssania mają.
Patrz jak...
Ale ślicznoty. Dobra, idę mleko to grzać, bo kurczę, znaczy siarę.
No to i chuj.
Wróciła matka marnotrawna, która tu się rozczula nad innymi dziećmi. Chodźcie, chłopaki, dziewczyny, będziemy pić. No, jakie głodne dziecko. No, co tam, dziura w smoczku czy dziura w buzi? Bo ta siara to jest po prostu genialna. Ona jest tak gęsta, fajna. Dobrze, dostały selen, wypiją siary, to już przeżyją. A później, nie wiem, jakoś ją oddzielić razem z nimi, żeby je karmiła. Ona jest bardzo dobrą matką, właśnie aż za dobrą.
Już, kochanie, zaraz ty dostaniesz dzióbek piękny, Boże. I poszła, i ona ma ważniejsze sprawy do załatwienia i tyle. Dobra, Pysiu, pokaż, ile ty wypiłeś. No jeszcze troszkę możesz wypić. Że dam wam równo po połowie. Masz, no to jest taka cyca, no, taki smoczek cyca, no, niestety. Prawdziwej cycy nie ma, to musisz z tego wypić. Dobra, już widzę, że ty jesteś napity. A teraz panienka. Proszę, proszę. Masz. No to jest mleczko. To jest mleczko. Masz. Masz, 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 masz. No co się oblizujesz? Masz. Mhm. Sama nie weźmie, trzeba takiej... Trzeba takiej osobie. Niestety siłą. Troszkę, o. Ale ona zaraz załapie. O. No, aj ty. No, masz, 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 masz. Masz tutaj. Teraz będzie tu biegała i robiła fikołki. Jak to wypije. No, także to jest taka podstawa podstaw w apteczce. Selen z witaminą E i jakieś tam porcje siary w zamrażarce, żeby przynajmniej jeden raz koźlęta dostały mm, taką siarę. A jak dostaną ze trzy razy, to jeszcze lepiej. Ja im dzisiaj trzy razy dam. Mam tej siary coli po prostu to rekord rekordów, naprawdę. sześć i pół litra w jednym udoju od jednej kozy. To jest w ogóle... Ja myślałam, że nie skończę jej doić, jak zaczęłam tą siarę zdajać. I jeszcze dwójkę małych nakarmiła do tego, no nie? Masz, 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 masz. Masz, masz, tutaj było malutko tej siary, to ty musisz to wypić wszystko. Mam zamrożonych sporo buteleczek, więc... No ale jak ktoś chce kupić, na przykład potrzebuje takiej siary, no to litr, litr kosztuje dwieście pięćdziesiąt złotych, no nie? To jest naprawdę tak cenny towar, że jest niczym nie do zastąpienia, tak? Niby są jakieś tam te siaropodobne preparaty, ale to i tak nie jest to, co naturalna siara. Co, kochanie, zaraz będziesz biegała. Zaraz, ty jeszcze jesteś głodna, ja wiem. Ja wiem, że ty jeszcze jesteś głodna.
Ty chcesz biegać, ale zaraz godzinka i wy tutaj naprawdę będziecie robić fikołki. Chłopaczek już chodzi. Ona zaraz wstanie. One dostają takiego strzała wtedy po prostu jakby po tej siarze. Drabina rozkoszy. Kto jest rozkoszny? A co ty tu przyszedłeś? Noworodziu, ja więcej nie mam mleczka. <laughs> Idź mi stąd. Mnie tutaj tyca. Tyca mnie tutaj, bo jeszcze chcę mleczka. Ale piękny kozioł będzie. Ojeju, śliczny. Prześliczny, w ciapeczki. Ładny kolor, ciemny. Blum, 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 blum. <laughs> Śpiochy. Patrzcie, kogo znalazłam na podwórku. Mała jaszczureczka. Wypuszczę ją na skalniak. Tam na pewno będzie jej lepiej niż w jakichś tych. One lubią rozgrzane kamyki, wygrzewać się. Oby nie poszła do kur. Idź malutka, ja mam wielki sentyment do jaszczurek, uwielbiam je. Ale fajnie. Na moim skalniaczku mieszka jaszczurka. Wyjadaj mi tutaj jakieś te nie, niemiłe stworzenia, mszyce czy coś. Czad. Chciałabym ją jeszcze kiedyś tu zobaczyć. Zobaczcie, co mnie wczoraj spotkało. Na moich oczach koźlątko zaplątało się nogą w siatkę. No i jedna z kóz była tam na górze w paśniku oczywiście, bo już nie ma sposobu, żeby one nie wchodziły. I koza wyskakiwała z paśnika, potrąciła tą kózkę, którą biegłam ratować, bo krzyczała, aż usłyszałam w domu. No i na moich oczach y, noga w drugą stronę się odkręciła. Pyk, jak patyczek pękła. I koniec po nodze. Na szczęście miałam bandaż taki gipsujący, który został mi jeszcze po poprzedniej kozie sprzed prawie półtora roku. Zagipsowałam dziewczynę sama. Chodź, misiu, pokaż się. Oj ty, oj ty, oj ty, łobuziaku.
To jest piękna kózka po naszym y, świrku. Widać toggenburskie takie cechy. Ma taki kolor, ma swoje kreseczki. Pojechałam później do weterynarza. Zawieźliśmy ją. Weterynarz obejrzał, powiedział, że fachowo zrobiony opatrunek. No kość pękła zupełnie, no nie, musiałam nastawić. Wzięliśmy dla niej leki przeciwbólowe, od razu odżyła po nich. No ma złamane tak o tutaj na tej wysokości. Nie, nie, nie do was, mordki. I no i musi teraz jakoś, dostała na dziewięć dni przeciwbólowe. Musimy jakoś dać radę. Ale pije mleczko, zachowuje się w miarę normalnie, nawet próbuje brykać. Nie jest tak źle. I opowiem wam jeszcze o jeszcze jednym cudzie. A to jest tutaj ten cud stoi. Ta kózka. Pamiętacie naszą koli z przeogromnym cycem, której się nie mogłam doczekać porodu i tak dalej. Ona w końcu urodziła koziołka i tą kózkę. I ta kózka była troszkę słaba. Ta kózka była troszeczkę słaba i tak jak miała jakiś może tydzień, w ogóle przychodzę, a ona leży jakby była nieżywa. W ogóle nie miała sił, żeby wstać. No już ją w sumie prawie była spisana na straty. Ale u mnie zawsze każdy ma drugą szansę. A nawet trzecią czasem. A, jak, a czasem nawet i piątą. <laughs> Podałam jej selen z witaminą E, bo ona tak jakby... Mm, miałam wrażenie, że ma za słabe mięśnie. Jakby miała odruch ssania, pięknie jadła, bo na, y, zdoiłam kozę do butelki, wlałam jej butlą mleko i wypiła całą butel, pół litra. A nie miała siły stać. Tak jakby coś z mięśniami, jakby czegoś jej brakowało. I po prostu nie miała siły, żeby wstać i napić się od matki, no nie? I dlatego była taka słaba. Po tym zastrzyku i po tym, jak się wypiła tego mleka, yy, no mówię, no co będzie, to będzie, tak? Już więcej się nie da zrobić. I zostawiłam ją. Wieczorem mm, jakoś coś tutaj się działo. Jakieś przewożenie krów czy coś, nie pamiętam. Że zapomniałam o niej. Po prostu zapomniałam. I następnego dnia rano wychodzimy. Ja sobie myślę, a pewnie już jest trup nieboszczyk.
E, wychodzimy. <laughs> O Jezu, to jest po prostu jak szpital to wygląda trochę. Wychodzimy rano. E, Karol otworzył koziarnię, żeby kozy wybiegły, poszły jeść. No i ta kuska, wiecie co, galopem wybiegła na podwórko. Ja po prostu, po prostu nie wierzyłam własnym oczom, bo ona poprzedniego dnia była no praktycznie martwa. Naprawdę. Dla mnie to był szok. No i zaczęłam ją trochę dokarmiać butlą i tak odżyła pięknie, niczym nie odstaje od innych. A jest wręcz większa, bo ona jest młodsza, sporo młodsza. O, no i jeszcze... O matko, no szpital tu mamy. Te koźlęta, które się urodziły ostatnio, które pokazywałam, że karmię siarą. Koziołek jeszcze jest jakiś tam w miarę. A kuska... Aha, tu. Aha, Laura im tu siana nawrzucała. Czekajcie, aha, to jest mamuśka. Kuska, yy, niestety, coś ma z tą prawą nogą. Nie da rady. Chodź, myszka, pokaż się. Pokaż się nam. O. Czekajcie, dziewczyny. Coś ma z tą nóżką. Nie da rady jej yy, utrzymać prosto. Cały czas jej się ten staw tutaj wygina. O tak o, jej się za załamuje jakby. Łokieć leci do środka. I przez to nie może za dobrze stać. No ale daje radę na razie na trzech nogach. Tą nogą się troszkę podpiera. Trzymajcie kciuki, bo kuska jest śliczna i kochana. I mogłaby zostać u nas, gdyby... No, gdyby nie ta nóżka. W ogóle mam wrażenie, że tutaj ta łopatka jest taka do dołu aż. Jeszcze weterynarz jej nie widział, bo ja zawsze z koźlętami, które mają takie problemy właśnie z poruszaniem się, z jakimiś takimi... Mm, mają jakby zbyt giętkie stawy. To trzeba tak z tydzień zaczekać, bo tam one mogą być różnie ułożone w brzuchu u matki i yy, te rzeczy czasem się po prostu, czasem najczęściej, dziewięćdziesiąt pięć procent takich yy, rzeczy to się naprawia w ciągu tygodnia samo. No ona też dostała selen z witaminą E. To pomaga w funkcjonowaniu mięśni i mam nadzieję, że nam się naprawi ta dziewczyna. Chociaż nie wiem, bo jeszcze nie miałam takiego przypadku nigdy, przyznam się. Już dzisiaj jest lepiej, bo yy, tutaj ten staw tutaj się nie załamuje tak jak wczoraj. Wczoraj to w ogóle. Dzisiaj trochę coś tam próbuję łazić. No teraz tak jakby w łokciu coś jest nie tak. Tutaj koza ma łokieć, jakby ktoś nie wiedział.
No ale karmię ją, bo matka chodzi, wszystkim daje pić, tylko nie własnym dzieciom. Z cyca. Eee, no. Dobra, to tyle. Co, Lukrecja? Lecę. Aha, butelki. Moje dokarmiacze. O. Lili. Melon. Dumka. Pa, dziewczyny. To też moje dwie butelkowe, to moje trzy butelkowe dziewczyny. Nie, to jest chłopak ten malutki. Idź, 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 idźcie. Idźcie. Idźcie sobie, ja was nie chcę. Mam was dość na dziś. Później będzie karmionko. O, takie mamy przygody z koźlętami.